Bartosz Łukasiewicz, omówię rozwiązanie zadania patyczki. W tym zadaniu mieliśmy dane jakieś patyczki i mieliśmy powiedzieć, z ilu maksymalnie patyczków można zbudować wielokąt wypukły. A więc musimy się najpierw zastanowić, jaki musi być spełniony warunek, aby z danych patyczków można było zbudować taki wielokąt. No to weźmy sobie najdłuższy patyczek z tego zbioru. I jeżeli suma pozostałych patyczków jest większa od tego najdłuższego, to wiemy, że taki wielokąt może powstać. W tym przypadku najdłuższym patyczkiem jest patyczek o długości piętnaście, a suma pozostałych to dwadzieścia. No i wiemy, że dwadzieścia jest większe od piętnastu, a więc z tych wszystkich patyczków można zbudować wielokąt. Postarajmy się teraz przejść do naszego wyzwania. Najpierw posortujmy sobie wszystkie wartości naszych patyczków. I teraz dla każdego patyczka będziemy zakładali, że jest najdłuższy i będziemy pytali się, czy istnieją jakieś patyczki krótsze, których suma jest większa od tego naszego patyczka. Ponieważ chcemy, aby tych patyczków było najwięcej, więc opłaca nam się wziąć wszystkie mniejsze patyczki. A więc dla każdego patyczka pytamy się, jaka jest suma wszystkich mniejszych patyczków. Jeżeli okaże się, że ta suma jest większa, no to możemy wziąć wszystkie te patyczki. A więc policzymy sobie sumy prefiksowe dla tego ciągu. Tu mamy dwa, dodajemy dwójkę, to mamy cztery, dodajemy trójkę siedem, dodajemy piątkę dwanaście, dodajemy dwadzieścia trzydzieści dwa, dodajemy trzydzieści, mamy sześćdziesiąt dwa i dodajemy sto, czyli mamy sto sześćdziesiąt dwa. Oczywiście pierwszy patyczek nie może, nie może być najdłuższym bokiem naszego wielokąta, ponieważ nie ma innych patyczków. Analogicznie drugi i trzeci już jest dobry, no bo trzeci może nam utworzyć trójkąt. A więc tak, ten patyczek ma długość trzy, a suma wszystkich mniejszych to jest cztery. Ponieważ cztery jest większe od trzech, to wiemy, że możemy zbudować taki trójkąt. Idziemy dalej. Mamy patyczek o długości pięć. Wiemy, że suma wszystkich mniejszych to jest siedem. siedem jest większe od pięciu, więc możemy utworzyć. Teraz mamy patyczek o długości dwadzieścia. Suma wszystkich mniejszych to jest dwanaście. dwanaście niestety jest mniejsze od dwudziestu, więc nie możemy utworzyć. Dla trzydziestu mamy trzydzieści dwa. trzydzieści dwa jest większe od trzydziestu, więc się uda. No i dla stu się nie uda.
Naszym wynikiem jest znalezienie takiej pozycji, ostatniej takiej pozycji, gdzie udało nam się utworzyć wielokąt. A więc to jest ta pozycja. No i wiemy, że najdłuższym bokiem było trzydzieści i wzięliśmy wszystkie pozostałe. Czyli wzięliśmy jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty. Wzięliśmy sześć patyczków i sześć to jest nasza odpowiedź. Dziękuję bardzo.